Witamy bardzo serdecznie w sali Inkubatora Medialno-Artystycznego. Dziś mamy wielkie wydarzenie, prapremierę filmu Maria Skłodowska-Curie.
And I say dziękuję that you invited us in this movie. Uh, I felt I never was uh, to Lublin before, Lublin, uh, but I felt right away at home because uh, I used this picture of Maria Curie for my first uh, draft of the screenplay.
Et rayonne de l'intérieur.
Dla mnie wrażenia są dobre, to znaczy ja rzeczywiście mm, oglądając ten film wczułem się w sytuację, w której przyszło prowadzić badania naukowe, być matką Marii Curie i wydaje mi się, że na ile oczywiście znam biografię Marii, a trochę znam, to film dosyć dobrze oddaje tą jej sytuację i pozycję, albo inaczej, nawet walkę o tą swoją pozycję naukową, ale z drugiej strony też pokazuje, jak musiała się przebijać jako kobieta.
C'est exceptionnellement cette année qui est le premier prix Nobel femme du monde.
Czytałem już wcześniej jedną, drugą biografię Marii Curie Skłodowskiej, naszej patronki, więc znałem jej życiorys. Więc chciałem zobaczyć, jak realizatorzy podeszli do tego przedsięwzięcia i mnie się podobał. To według mnie tak powinien wyglądać życiorys naszej patronki przedstawiony w wersji filmowej.
To nie była aż tak bardzo trudna rola, pomijając to, że to w obcym języku, ale ja w języku francuskim zagrałem parędziesiąt ról i dwie role teatralne, także czułem się bardzo dobrze. To, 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 to był dobry materiał, bo jak powiedziałem, y, złośliwy, nie lubi kobiet w nauce, to postać historyczna, to czasy, kiedy kobiety dopiero zaczynały. Ona była, Marie Curie, Marie Skłodowska-Curie, no, budziła zdumienie, że zaakceptowanie w środowisku męskim, naukowym kobiety, która zdobywa nagrodę, nie było proste, a jednocześnie miałem zabawną taką to, że cień, że lubi kobiety jako kobiety, ale nie jako naukę. Także się uśmiecham w tej chwili sam do siebie, bo taką rolę nie było tak trudno grać.
Albert Einstein, Marie Curie.
Tu veux pour moi?
Aucune femme ne pourra jamais l'être.
Euh, je connaissais Marie Curie depuis l'âge de douze ans. Euh, je connais tout de, je connaissais tout de son œuvre, de, de, des événements de sa vie. Mais il y a quelques années, j'ai commencé à m'intéresser à quelle était la personne, parce que je m'en, je, je m'étais jamais posé de questions. Je me suis dit, c'est, c'est, et j'ai découvert une femme qui était tellement forte, tellement libre, qu'elle m'a beaucoup impressionnée. Et j'ai pensé que c'était une femme très moderne et qu'il était temps de la montrer comme ça aussi aux autres. C'est pour ça que j'avais envie de partager cette histoire avec les autres.